Zanim mamy rocznicę Wołynia, mamy warsztaty, które pani chce zorganizować właśnie na Wołyniu.
Tak, no już 3 lipca zbieramy się wszyscy razem, Polacy i Ukraińcy, na Wołyniu, no żeby rozmawiać. Rozmawiać.
Rozmawiać o tym najtrudniejszym momencie w historii w relacjach polsko-ukraińskich.
Tak, dokładnie, ale też żeby być razem, żeby poznawać siebie, żeby nawiązać po prostu dialog. Te warsztaty będą kulturalne, bo będzie i teatr, i polsko-ukraiński teatr, i przedstawienie Romeo i Julia w stylu wołyńskim, czyli jeden dziadek był z AK, a drugi z UPA. I tutaj w tym wszystkim wpleciona historia miłosna. Sama jestem ciekawa, bo jeszcze nie widziałam tego przedstawienia. I tutaj rolę Ukraińców będą grali Ukraińcy, a Polaków Polacy. Więc to będzie także przedstawienie w dwóch językach, polsko-ukraińskim. Będzie także wybijanie rytmu pojednania na bębnach. Mamy zamiar tutaj wybijać ten rytm 24 godziny co najmniej. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Będziemy także sadzić drzewo pojednania, dąb, wspólnie razem. Będziemy wspólnie gotować, będziemy wspólnie sprzątać cmentarze polskie i ukraińskie. Będą też zajęcia terapeutyczne. Będziemy po prostu starać się do siebie zbliżać.
Ale czy <clears throat> tymi wszystkimi wydarzeniami, tym teatrem, wspólnym sprzątaniem, wspólnym gotowaniem nie chcemy przykryć istoty tego wszystkiego, co zdarzyło się na Wołyniu? Ludobójstwo jest faktem.
Mhm.
Czy chcemy to ukryć, czy chcemy to odkryć?
Nie. Nie, chcemy to odkryć. Chcemy wspólnie razem odkryć prawdę.